Auć, moja głowa, ona boli. Au. Ach. Nie pamiętam nawet, kiedy się obudziłem. Może z godzinę temu. A z dwie? Czas szybko mija, kiedy błądzisz po pustym statku. Ciekawe, czy ktoś tu w ogóle jest. Nikogo nie widziałem dłuższego czasu. Tak naprawdę to nikogo nie widziałem. O, halo? Ktoś tam jest? E, zdaje mi się, że jesteśmy na statku. Jednakże nie widzę tutaj nikogo. Tak jakby byliśmy tu sami. E, Okej, okay, mamy dość ciekawy korytarz, długi. Tylko no tak jakbyśmy byli na opuszczonym statku. O, um, chyba coś włączyłem. E, musimy się dowiedzieć, takimi, gdzie my jesteśmy, więc chyba zostaliśmy porwani. Wow, słyszałem, jak coś tu chodziło. Może to ten Alice? Chodźmy może w tą stronę. Zamknijmy stronę drzwi. Jesteśmy w jakimś pokoju, e, gdzie jest chyba tylko notatka, więc weźmy ją szybko. Mamy tutaj raport z drugim stopniem poważenia. Na górnej części twarzy i... Zajęte! O, w du... Przepraszam! O, w dupę! Dobra, nie wiem, czy, nie wiem, czy gaśnica w ogóle będzie nam do czegoś potrzebna, ale coś tu mamy. Kubek, chyba glowsticki kolejne. Tak, mamy glowsticki. Nie wiem, czego tego użyć, ale na razie mamy. Zrobiliśmy znaleźć silniki, o których było mowa na początku. Ale na górę chyba ani na dół nie zamierzam na razie pójść. Proszę.
Um. Dobra, halo? Kurczę, to to kombinerki? Nie wiem, nie znam się za bardzo. Mogę to wziąć? Ma miejsce? Ma miejsce. Dobra, więc w razie czego mamy jakieś rzeczy, które zdaje mi się, że będą bardzo potrzebne, ale to są chyba kombinerki. Nie wiem, nie znam się, przepraszam <laughs> bardzo. Ale go tu chyba, on jest chyba nad nami, mi się zdaje. Więc chodźmy w przeciwnym kierunku i na pewno nie tutaj. O kurczę. O, on tu chyba zeszedł. Dobra, czyli prąd jest włączony. I oby był. Więc zostawię sobie na razie tutaj glowstick w tym miejscu, że tu są, że tu mamy bezpieczniki i chodźmy może na dół, on chyba jest na tym piętrze, co? Aha, para. Możemy to, zak- możemy to zakręcić, chyba. Zakręcone? Dobra, to git. Więc naszym zadaniem jest znaleźć co? Silniki, tak? Bo bo... O kurczę, muszę się spiąć, dobra. Coś tu mamy. Benzyna, kanister, więc e, kubek sobie wyrzućmy. Bo mi się zdaje, że latarka mi słabnie i mamy kolejny kontener. Kurde, takie by latarka mi przestawała działać. Co to jest? <gasps> Kolejne miejsce! Uuu. Przyda się, przyda, przyda. Okej, jakieś przejście. Wow, łódź podwodna. Łódź podwodna? Tutaj? Może będę mógł sprawić, że, że będę mógł to naprawić, ale najpierw będę musiał znaleźć kilka rzeczy. I potrzebujemy konsolę zasila zasilającą. Fix Bronner. Chyba spokojnie będziemy mieli do tej pory. Chwilę, tu jest... Mamy tutaj tego, mapę i engine room jest z tyłu. Um, a my jesteśmy you are here, lower deck i musimy przejść z całą... Ech. A w dupę. O, o. Weźmy z... Dobra, idziemy szybko na dół. Fuck. O, o, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę. Chyba nas nie zauważył, <laughs> chyba nas nie zauważył. Zakręćmy to. Nie ma go? O nie, czy on tu idzie? Może na to Przejdź może w tą stronę. O nie, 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 nie! Do góry! Skaczuj! Skacz! Biegnij, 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 biegnij. W lewo, otwieraj to! Gdzie teraz? Gdzie teraz? Dobra, chodźmy do góry. W kamerę. Chyba jesteśmy na... Chyba jesteśmy na jakimś piętrze, gdzie jest to niedozwolone. Możemy wyjść, ale jest. Coś, zakończyliśmy jakieś zadanie, tak? Um, Restore Power. Są tutaj kilka bezpieczników porozrzucanych na tej statku. Może wszystkie znajdę i będę mógł włączyć prąd. Albo po prostu włączyć coś. Ale nie wiem co. To są bezpieczniki już normalnie. O, co to mamy? A? Czy to jest łódka? Ponton? Tak, mamy ponton. Tylko potrzebujemy kolejnych kilka rzeczy, żeby uciec z tym pontonem. Ech, no to widzę, że mamy trochę do szukania rzeczy. Taśma. Szklanki, butelki, szafki. No, nie ma tu nic chyba przydatnego. O, ale mamy pokój ochroniarzy i może coś tu przydatnego będzie. O! Jest! Możemy to włączyć? Może... O, o. Zamknij to. Mamy tu szafkę. Cokolwiek. W razie czego możemy wyjść pod biurko, okej. Dzieje się tu coś? O, o. Przyszedłem, przyszedłem tutaj. Mogę! Jest! Mam nadzieję, że taśma nam się nie skończy. I chyba na tym piętrze to wszystko zakładam. Chyba możemy iść dalej. Tutaj mamy co? Jakiś kolejny pokój i radio. Nie wiem, czy radio chcemy włączać. Eee... Halo? Halo? Wiesz co? Może zamknijmy sobie drzwi?
To biegnie? Dobra, poszedł. Idziemy szybko tutaj. Zaklejona taśmą. Aha, i musimy się cofnąć, dobra. Idziemy w tą stronę. Coś tu jest. Oczywiście to nie działa. Co to? Musimy się jakoś dostać do środka, nie mam pojęcia jak. A to? Oho! I będzie w końcu światło. O, jest! Otwarte! O, o kurcze! I co teraz? Nie wiem, prąd dalej nie działa. Co my tu mamy? Flare gun. Może będziemy mogli strzelić w tego typa. Przydałoby się, nie powiem, że nie. Dobra, chodźmy na dół. I możemy przejść tutaj? Byłoby super. Aha, jesteśmy na dworze. Hm. Dobra. Sprawdźmy, co, co nas czeka na dworze. Mhm, no i mi znów wpadła latarka. Zobaczmy, co jest tutaj. Um, chyba stąd nie przejdziemy, niestety. Musimy wyłączyć gaz. Ciekawe, czy w ogóle gdzieś dopłyniemy gdziekolwiek. To żeby było. Tutaj jesteśmy w stanie wyjść. Szybko. Helikopter!